Zawiśnijcie za to! Wszyscy!
Te same obrazy były na aukcji.
Poddajcie się! Nie macie szans! Za króla! Za Redanię! Zawiśnijcie za to! Wszyscy!
Te same obrazy były na aukcji.
Szukajcie zapasowego klucza.
Te same obrazy były na aukcji.
Nie wiecie, z kim zadzieracie.
Przeciwnie, wiem aż za dobrze.
Ewald?
Witaj, braciszku. Kopę lat.
No proszę, im dalej w las, tym ciekawiej.
Jesteś nam chyba winny wyjaśnienia, Ewaldzie Borsodi. Jaki tak naprawdę jest cel tego rodzinnego zjazdu?
Zemsta za zdradę, lata biedy, upokorzeń. To mi ojciec zapisał w testamencie dom aukcyjny, a Horst mnie oszukał, wydziedziczył.
Bo wszystko, co zarobiliśmy, przepuszczałeś na karty i dziwki. Ojciec tego nie widział, ale ja tak.
To cię nie usprawiedliwia, Horst, i nie uratuje ci życia.
Wy dwaj, stańcie po mojej stronie. Wybronię was przed Redańczykami. Dam, czego chcecie.
Hojna oferta, Horst. Przyjmuję ją.
Co? Jak możesz?
Od początku mówiłem ci, że nie lubię, jak się mnie w coś wrabia. Trzeba było to potraktować poważnie.
Cóż, ciężko się nie zgodzić. Wybacz, Ewald.
Widzisz, wszyscy się od ciebie odwracają. Znowu, ale i po raz ostatni.
Jeszcze zobaczymy. Tanio skóry nie sprzedam.
Popatrz, nawet wspólnicy się od ciebie odwrócili. Ale nie ja. Jednak co brat, to brat. Jestem gotów ci wybaczyć.
Tak? Doprawdy?
Jedyne, co musisz zrobić, to uznać mnie za głowę rodu. Ukorzyć się. Gdybym cię nie znał, pewnie bym się nabrał, ale ja cię znam. Jak zły szeląg. Umyć go i ubrać do pogrzebu. Tylko znajdźcie coś porządnego, żeby wstydu nie było. Wreszcie. Nie lubię niedomkniętych spraw.
W takim razie przejdźmy do kwestii nagrody.
Oczywiście. Tak jak mówiłem, możecie wziąć, co chcecie.
To ja przygarnę tę rubinową kolię.
Tak jak mówiłem.
No tak, Wiedźmin.
Chcę domu Maksymiliana Borsodiego. Cokolwiek to jest.
Nie rozumiesz. Tam są dokumenty, testament. To się nie może dostać w cudze ręce za żadną cenę!
Za żadną? Jesteś pewien?
Panowie, apeluję do waszego rozsądku.
Tak, Wiedźminie. Prędzej zginę, niż oddam ci te papiery.
Winszuję odwagi, a może jednak dojdziemy do zgody.
Niby jak? Mówię przecież, że nie oddam domu.
Mówisz, że nie oddasz zawartości, a mi dokumenty nie są potrzebne. Wystarczy szkatułka.
No tak. Masz rację. Wilk będzie syty i owca cała.
Wilk przede wszystkim jest już zmęczony, więc daj tę pieprzoną szkatułkę i wyprowadź mnie stąd.
Z wielką przyjemnością, wierz mi. Za to ty podobasz mi się. Może zaczekasz tu chwilę, a potem porozmawiamy. Widzisz, szukam konsultanta do spraw bezpieczeństwa.
To byłby dla mnie zaszczyt, jaśnie wielmożny panie.
Tędy. Wyłaź, Wiedźminie, i nie wracaj.
Wracaj, skąd przyszedłeś.
Aha.
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą, dyfetyzm i dezercję. Charakterni, co?
Witam znowu. To co? Masz dla mnie jakieś ciekawe zamówienie?
Pokaż mi swoje towary.
Bywaj.
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą, dyfetyzm i dezercję.
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce.
Trzymał się ode mnie z dala.
Po ile śledzie?
Chcę pogadać.
Zamieniam się w słuch.
Mam coś dla ciebie.
Uwielbiam prezenty, ale wolę rozpakowywać je w samotności. Hej tam, przypilnujcie beczek. Idę pogadać z Geraltem. Chodź. Ach, od razu lepiej. No dobra, to co tam dla mnie masz?
Dom Maksymiliana Borsodiego, zgodnie z życzeniem.
A papiery gdzie?
Zostały w skarbcu. Chciałeś dom, dostałeś dom. O zawartości nie było mowy.
Widzę, że szybko się uczysz. Już kręcisz jak O'Dim, tylko patrzysz jak człowieka okpić. Wiesz, co robimy z kompanią, jak natkniemy się na takiego jak ty?
Nie wiem, prosicie o porady prawne? Bo chyba by się przydały. Podpisałeś kontrakt, Olgierd. Ja po prostu spełniam jego zapisy. Co do litery. A że jesteś niezadowolony? Cóż, trzeba było lepiej dobierać słowa.
Tak, trzeba było. Domyślam się, że poszedłeś z Horstem na układ. Szkoda, kawał skurwysyna.
Jego brat Ewald był jeszcze gorszy.
Był?
Horst go zabił. Własnymi rękoma.
Ha, dobre i to.
Po co ci w ogóle były te papiery?
Żeby pogrążyć Borsodich, rzecz jasna. Widzisz, dowiedziałem się o ciekawym zapisie w testamencie seniora rodu, Maksymiliana. Stanowi, że jeśli jego synowie przynajmniej raz do roku na Belleteyn nie podadzą sobie dłoni, dom aukcyjny ma zostać zlicytowany, a wszystkie pieniądze przekazane na szpital Wilmeriusza.
Widać, staruszek przeczuwał, co się święci.
Zamierzałem przesłać te papiery komu trzeba. Borsodi wylądowaliby na bruku, a szpital miałby dość pieniędzy, żeby leczyć sierotki i żebraków pro bono.
To bardzo szlachetne z twojej strony. Tak się przejmować potrzebującymi.
W dupie mam potrzebujących. Niech sczezną razem z całym miastem. Tu chodzi o jedno, o zemstę.
Czym ci tak podpadli ci Borsodi? Też cię kiedyś wywalili z aukcji?
Gorzej, wywalili mnie z własnego domu. Naprawdę cię to interesuje?
Inaczej bym nie pytał.
Ha, pyskaty jak zawsze. To było tak. Moja rodzina popadła w długi. Chybiona inwestycja w tartak, nieurodzaj, przegrana sprawa w sądzie. Wiesz jak jest. Nieszczęścia chodzą parami. Potrzebowaliśmy parę tygodni, żeby stanąć na nogi. Ale Horst Borsodi skupił wszystkie nasze należności i domagał się natychmiastowej zapłaty. Prosiłem, błagałem, rozdarłem na progu koszulę. Ech, jakbyś grochem o ścianę rzucał. Byłem potem na licytacji. Patrzyłem, jak jakieś perfumowane pizdy kupują szable mojego ojca. Portret grobowy matki. Koński rząd brata. Ech, dużo Horst zarobił na naszych pamiątkach.
Nie dziwne, że nie zapałałeś do niego miłością.
To dopiero początek. Jak rodzice mojej Iris dowiedzieli się, co się stało, zerwali z rękowiny. Innego jej kandydata znaleźli. Zza morza.
Myślałem, że zwariuję ze złości. Poszedłem do wyszynku. Pierwsza kolejka, druga. Wdałem się w bójkę, następny kielich, a potem poprosiłem o pomoc nieodpowiednią osobę.
I co było dalej?
Ech, dalej, Wiedźminie, to było jedno wielkie, cuchnące gówno. No, co tak sterczysz? Chcesz coś jeszcze?
Czas, żebyś wypowiedział swoje trzecie życzenie.
Czekaj, Geralt. Załatwię coś i pogadamy. Hej tam! Wyciągnijcie śledzia z beczki.
No dalej! Nie ociągaj się.
Teraz jesteś gotów mnie wysłuchać? Czy nadal nie obchodzi cię, co mam do powiedzenia?
Jestem gotów. Słucham.
Dobrze. Wrócisz teraz do swojego pana i powiesz mu, co następuje. Jego żądanie dotknęło mnie do żywego. Zostałem bowiem wychowany w poszanowaniu świętego prawa gościnności. Nie zastosuję się do chamskiego diktum. Rozumiesz? Sprawdzę to, składając mu rychłą wizytę. Pędź więc, co koń wyskoczy i zapowiedz mnie. Zrozumiałeś?
Tak, zrozumiałem.
Przepuśćcie go i oddajcie mu konia. Chodź, Geralt. Wyjdziemy na zewnątrz i pogadamy. Ofirczycy mawiają, że o ważnych sprawach powinno rozmawiać się pod gołym niebem, żeby mieć bogów za świadków.
Spełniłem dwa twoje życzenia. Teraz czas na trzecie.
Jesteś pewny siebie, co? Dumny, ufny we własne siły. Niczego się nie boisz.
Trzecie życzenie, jeśli łaska.
Mutacja pozbawiła cię uczuć. Powiedz, kochałeś kiedyś? Ale tak prawdziwie.
Nie mam ochoty na pogaduszki. Muszę coś dla ciebie zrobić, więc powiedz co.
Prawdziwy profesjonalista, co? Ja myślę, że tylko udajesz zimnego zabójcę, ale tak naprawdę, jak ja, szukasz nowych doznań. Chcesz sobie udowodnić, że potrafisz jeszcze coś poczuć, że została w tobie resztka człowieczeństwa. Też byłbym dobrym wiedźminem, tylko widzisz, nie znam drogi do Kaer Morhen i nie dostanę medalionu.
Przestań pierdolić. Nadal czekam na trzecie życzenie.
Ależ jesteś uparty. Niech będzie. Posłuchaj, miałem kiedyś żonę. W dniu, kiedy widziałem ją po raz ostatni, dostała ode mnie fioletową różę. Przynieś mi ten kwiat. Chciałbym sobie przypomnieć, jak wyglądał.
Ach, ile czasu minęło. Róża na pewno już zwiędła i rozpadła się w proch.
Chciałeś życzenie? To masz życzenie. Spełnij je. Ja ruszam w odwiedziny do Beztrwogiego, ale zostawię tu jednego z moich ludzi. Powie ci, gdzie mnie szukać. Oczywiście, jeśli ci się powiedzie.
Powiedz przynajmniej, gdzie znajdę twoją żonę.
W moim dawnym domu, na wschód od włości Martina Fei, życzyłbym ci powodzenia, ale sam rozumiesz. Żegnaj, Geralt.
Honor i ojczyzna!